No, jakieś małolaty się po krzach kryją.
Idealnie. W chowanego się z nami bawi?
Jo, to wy po krzach się chowiecie.
Dobra, dobra. Na pewno masz coś na sumieniu.
Jo, w życiu, chłopie, czysty jak łza.
On nie ma nic na sumieniu. On ma zawsze tylko coś na żołądku.
A co mamy teraz na żołądku? Może śliczną młodą dziewczynę?
Pomału, pomału, chłopie. Tyle razy żech tłumaczył, że ja ją nie zeżar, nie mam z nic wspólnego.
Komu się tłumaczyłeś? Komu? Jak dopiero teraz zaczęliśmy ją szukać.
Krasnal, po leku, po leku. Nie dōm sie w nic nowego wrobić, żŏdnŏ nowŏ afera z jakōmś frelōm. Styknie, że mōm dość problemu z szurniętym kapturkiym.